my się damy, to się nie otramy Jak saś to, to bez gaci, nie czy to Ej Żebyś się nie skurwił Ej Teraz Ja pierdolę ej. ej Ej Teraz Jak się zjebiesz to jest po zawodach swój Leci! Ej oh, yeah. Filmujcie, będzie leciał za chwilę. d te Daj Dej Daj mu. Daj mu. Daj mu. Daj mu. Daj ja pierdolę. Ej. Ja! Już cię nie widzę. Ja! Dalej już nie wejdę. Nie widać cię w objęciu kamery. Tutaj. Pokaż Rej. Ty mu tu. Tu. Ja wchodzę na patencie. Patrz. Ja. Gleisje, gleisje, gleisje ik ik Kleesje, kleesje. het Ej, poj**ał. To nie polski zakaz? Ej, weźcie mi go. Ej, weźcie... mi go. Życiówka. Jesteś Tygrysie? I sam to i łuj. No, no, no i wuj. Ej, czekaj, Ej, pojebał. Pojebał mi ciocia. Zwisa? Zwisa? Nikt tego nie wie. Ej! Ej, czekaj. oto Ej. No, Dalej, oj. Ej, czekaj, taką on je mnie. Ej, no, bo... ej, czekaj, czekaj, pisz, pisz, pisz. Ej, pomogę. Czekaj, on jebo. Podó. <ślesy> <ślesy> ej. Pa. Dej ją hejnał <grywia> I co? Za tych co nie mogą <grywia> <grywia> Ej, łap się zupkę Majster łap zupkę Pride na popitkę Majstrowa zupka i do końca <grywia>